Dzień dobry, Marek Domagała, Computer Center się kłania. Witamy w kolejnej odsłonie naszego wideobloga, który de facto jest bardzo przystępną, bo w postaci wideo naszym newsletterem, który wysyłamy również drogą standardową, czyli na maila, tudzież z przypomnieniem na komórkę. Dzisiaj trzy ważne tematy, które zapewne w Państwa biznesie się przydadzą, a które możemy zauważyć od tutaj. Wystarczy kliknąć na naszej www.center.pl zakładkę blog i otworzy się taka oto jego postać, gdzie jak widzicie w miarę na bieżąco, mniej więcej, żeby nie zaspamować informacjami, raz w tygodniu, czasem dwa razy w tygodniu. Mówimy o ważnych rzeczach, co się dzieje w biznesie, co się dzieje w Comarchu, co się dzieje w Computer Center. Śledzenie takich informacji teraz w trudnych czasach gospodarki światowej, wiemy co wokół się dzieje, jest bardzo ważne, ponieważ ci, którzy zostaną z tyłu, prawdopodobnie z tegoż peletonu biznesowego niebawem będą mogli odpaść. Temat pierwszy to chcemy zwrócić Państwa uwagę na nasze produkty, produkty Computer Center. Jednym ze sztandarowych jest nasza własna produkcja. I pytanie jest właściwie takie zasadnicze, po co robić własną produkcję, skoro jest tyle firm, które ją zrobiły? No, odpowiedź jest dość banalnie prosta. No, produkcji do Optimy nie ma. W Comarchu nie będzie, ponieważ jest ona do Excela. Nasza produkcja jest i do Excela, i do Optimy, ewentualnie do innych produktów, ale wyróżnia się dwoma zasadniczymi cechami. Jest wykonana w najnowszym narzędziu webowym, innymi słowy, jest powiedzmy technologicznie 20 lat nowsza od produktów, o których mówiłem wcześniej i daje to ogromną mobilność, skalowalność, łatwość w obsłudze. I są to elementy nie do przecenienia, szczególnie właśnie jeśli pojawiają się tak ciekawe funkcje, jak tutaj Państwo widzą, kiedy do wersji standard, do tej pory było to w dodatkowych opcjach, dołożono na przykład rejestrację czasu pracy, kiedy właściwie elementy systemu MES są w standardowej wersji, kiedy mamy przyciski start, pauza, kontynuuj, stop, czyli online'owo odzwierciedlenie tego, ile czasu poświęcamy danej fazie produkcyjnej, etapowi, czynności, ile trwa przerwa.
Jak to oprogramujemy, to już kwestia naszej twórczej inwencji. Zapraszamy, robimy prezentacje zdalne, bezpłatne. Szybko, tanio i ciekawie. Drugi produkt, którym chcemy Państwa zainteresować, jest poniekąd produktem comarchowym z tejże samej półki technologicznej, czyli pierwszą kompletną webową aplikacją na wiele urządzeń, czyli Comarch ERP XT. Wprawdzie ten produkt się już na rynku pojawił parę lat wcześniej, ale mam wrażenie, że na dzień dzisiejszy osiągnął coś, co nazwałbym masą krytyczną, czyli ma takie moduły, jak na początku miał, czyli książka podatkowa i fakturowanie. To od nowego roku mamy również księgę handlową, a od niedawna magazyn. W efekcie staje się kompletnym rozwiązaniem dla firm, powiedzmy małych, mobilnych, niedużych, gdzie posiadając smartfon, tablet i brak właściwie jakiejś wielkiej dodatkowej infrastruktury, możemy w bardzo nowoczesny, elastyczny sposób prowadzić własny biznes. Trzecim wpisem na nasz blog, jaki uważamy koniecznie należy przejrzeć, jest wpis obarczony takim napisem: żegnaj deklaracjo VAT, witaj JPK VAT 7. I rzeczywiście tak jest, deklaracja VAT do tej pory wydawała się czymś, co będzie w naszym życiu obecne wiecznie. Jak Państwo widzicie, jesteśmy na stronie online w tej chwili. Mocno się zmieniło od 1 października. Połowa firm jest na to dobrze przygotowana. Dobrze przygotowani jesteśmy my, Comarch, producenci software'u. Z klientami bywa różnie, co widzimy po pytaniach, jakie do nas trafiały przez cały październik. I na wiele z tych pytań staramy się odpowiedzieć tu właśnie na naszym blogu, gdzie na czerwono mamy te pytania, co muszę zrobić, jak się muszę zachować, te wszystkie powtarzające się pytania. No, w każdym razie za Państwa nie rozstrzygniemy, które GTU tyczy Waszych produktów, to nie nasza rola, ale wydaje się, że uważna lektura tych kilku stron wpisów będzie każdej firmie mocno przydatna, szczególnie kiedy rozmawiamy o takich już elementach jak nie tylko GTU, ale co to jest procedura, kiedy ma być opisana, w jaki sposób, czy w jaki sposób ma być opisany na naszym pliku wymiany typ dokumentów. <clears throat> Nie chcę Państwa dzisiaj zanudzać już kolejnymi tematami. Popijamy sobie zimową herbatkę.
I wszystkim tym, którzy są czy na kwarantannach, czy na zwolnieniach lekarskich, życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Dziękuję.